Witam Was serdecznie w moim odcineczku. Dzisiaj będziemy grać w Teardown. Zobaczymy sobie, jakie mamy mody. I proszę, no mamy ostatnio, które były zaupdate'owane. Zobaczmy sobie TRNG. Podróbka BeamNG Drive. No, zobaczymy, jak wygląda, więc ładuje się. Mam dużo modów też, wiecie, w ręce. O, ale ładnie zrobili. Wow, ostatnio tak nie byłem, gdy grałem na ten mod. Dzisiaj zainstalujemy sobie jeszcze jednego moda. <gasps> Blender, Blender. Nie było go tu wcześniej. Daj mi Blender. Biorę, gdzie jest Physics Gun? Jest. Nie, o kurde, wziąłem. Jakby to tu wziąć? O tu? O nie. O, proszę. O kurde, za szybko. Kurde, to... Ja nie widzę. Gdzieś tutaj? XD, ja ślepy jestem. Nie, czekaj, jeszcze raz. Trochę dalej trzeba. Nie. Tu. Teraz. Dobrze. Dawaj do blendera. I teraz. Hehehe. Kurde. Nie o to mi chodziło. Jak to się włącza? Czekaj, muszę... Czekaj, to jest nie... Tak. Wydawało mi się, że właśnie to popsułem. Chociaż nie jestem pewna. No dobrze. Weźmy sobie... Kurde, jak to się włącza? Ja to popsułem? A, to... Aha. Aha, rozumiem. To się będzie blendowało. Zupka gotowa. Dobra. Lecę. Lecę. Dobra, kurde, na tym się zwalnia. Dawaj, lecisz. Szkło. No to chociaż w domek. Ojej, ja muszę sobie zmienić tą widoczność, bo to naprawdę jest takie trudne. <gasps> Zapomniałem. Ojeju, tu budowa drogowa. Nie było jej. <gasps> O!
Kurde, zrobiliśmy flipa. Gdzie to jest? Pokażę wam sporo. Kurde. Odwróć się! Muszę go jakoś, ten samochód wyrzucić. Mógłbym polecieć, puścić. Teraz kurde. No przewróć się na drugą stronę. Kurde, nie wystarczy. Może gdybym tak... Bum! Przewróć się! Dobra, wchodzisz. Samochód jeszcze działa, nie jest źle. Jedziemy do młotka. Młotku, rozwal mnie. Kurde, lecimy w kosmos! Jej! W drugi młotek? O, ja się przestraszyłem. Po raz kolejny. Dobra. Idę po drugi samochód. A, myślicie o tym samym co ja? O, patrzcie, ile tu jest pysznych rzeczy. Ach, jak tu można się najeść. Kaczuszka oczywiście też jest. To jest kula. Dalej zupka się robi. Dobra, wchodzimy do tego samochodu. Uuu, troszkę przyspieszenia od razu. Czekaj, dobrą stroną? No okej. No tak. Dobra, teraz trzeba, okej, pojedziemy sobie w szkło. Dawaj, jedziesz, chłopie, w szkło! Troszkę za wysoko. Dobra. Jest jeszcze jakiś samochód? Czy to były wszystkie, które rozwaliłem? Dobra, przechodzimy do innego moda. Ikea Shows, nie? TV Station. Physgun, Colossal Earth on the Moon with Ease. Dobra, weźmy sobie na...
Play. Nie, to jest pierwsza wojna światowa. O pierwszej wojnie światowej jak było jeszcze, to... Ach, pamiętam jak grałam, ale nie wiedziałam, że było zaupdate'owane. To bym, gdybym wiedział, to, ale w sumie dawno w tą grę nie grałem. Kurde, sorry, tak cicho. Och, nie przeprosiłem, ale przepraszam, że tak długo nie nagrywałem. Bo po prostu... I po prostu przepraszam, że długo nie nagrywałem. Ale to miejsce się zmieni. Żołnierz. Masz pistolet? Mogę pożyczyć? <gasps> Położę na razie tu, bo to jest piękne. A ty! Daj mi czapkę. Dobra. Biorę cię. Chodź. No idź! Idź! No jakby tu wyjść stąd? Kurde. Nie, muszę ja sobie tego. Nie będę... Ła, dobra. Siema żołnierz. Daj czapeczkę. Daj czapeczkę. Daj czapeczkę. Ło, co to jest? Co tu mamy? Dobra, tu mamy czołg, ale go użyję już potem. Jej, tu mnie coś się tak zmieniło. Pamiętam, gdy było ten. Bym wam pokazał, ale... <gasps> Nie. <laughs> Przyjacielu, co oni ci zrobili? Miałem włączone na... Wezmę sobie normala. Co oni ci zrobili? Co oni ci zrobili? <laughs> A, zapomniałam powiedzieć o jej modzie. Yeet. Throwing sound. Gdzie to jest to miejsce? A. O nie. Co to jest? Co to jest za czołg? Uch, ale ładne. Nie da się. Kurde, popsuty. Zgłaszam to na policję. No, otwórz. Tu jest samochód. Przecież to nie strzela. Co to ma być?
Przecież tu się tym nie da jeździć. No jak niby ja mam tu jeździć, no. No widzicie, jak się tym da jeździć? Rozwalę to jeszcze w tym odcinku. Rozwalę tą maszynę. Jak łatwo. Jakie to? To niby to dla żołnierzy? Dobra, wezmę Glocka se. Kurde, Glock to szybko rozwala. Dobra, Askar. Dobra, wezmę sobie semi. Dobra, Scar jest słaby. Dawaj full. Jej, co taki Scar jest słaby? Top speed. Time TNT. No, sporo rozwala. Rozbuchę. Dobra, też sporo TNT, czyli zwykle to była nitrogliceryna. Strzelę sobie lepiej z łuku. No właśnie, no to tym to już nawet się nie da jechać. To dosłownie się nie da jechać. Co ty robisz? Dobra. Nawet nie mogę cię rzucić. O, TNT. W pierwszej wojnie. Aha, to jest to miejsce. W pierwszej wojnie światowej TNT. I tu mam jeszcze jakiś czołg. Może on jest wytrzymalszy. Test. Dobra, zapomniałem, że to normal. Jakby to. Dobra. Przepalę go flint and steel, to już wiem, że to mogę. Dobra, jeden strzał z boła. Dobra, rozwala się słaby. Dlaczego tu się nie dostrzelę? Chociaż ty możesz jechać? Dobra, on jechać umie. Uuu, coś zauważyłem. Uuu, co to jest? Uuu, co gdybym tak wziął sobie crossbow, super crossbow. No i już samochód nie działa. No, działa jednak. A, dalej działa? Dalej działa? Działa? Działa. Fajnie.
Dalej działa? Już nie. Mogę jeszcze dosilić takim... Gdzie to jest? Blue Firework. Dobra, i teraz... No nie, nie działa. Dlaczego moi koledzy? Dobra, bierzemy inny mod. Wonderland Sandbox. Nie pamiętam, co to jest. Ja mam tyle modów, że nie pamiętam. Zaraz przejdziemy do najlepszego. Zaraz, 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 zaraz. Zaraz. Spokojnie, bądź ci cierpliwi. Talking Ben. Ojeju, ile to się ładuje. Uuu, zapomniałem, że to jest to. To jest takie super. To jest... Nie. Tak, to jest to, o czym myślę. O, ale to jest... A nie, to jest inne. Mi chodziło o coś innego, ale niech będzie. Dawaj. No, nie da się nawet tu wsiąść, co to jest. Drop, start. Start. Emergency stop. Emergency stop. Mhm. Bardzo fajnie. Dawaj, kurde. Zabiję was. No nie da się. Nie. Dlaczego? Czekaj, to nie jest to, o czym myślę. Ja chcę, ja chcę, ja umiem, ja umiem, ja umiem, ja umiem. Kurde, weź tu wskocz. Jesteś nawet od tego szybszy. Podkręć trochę zabawę. Co? Co to? Ja se polecę w kosmos. Dobra, biorę Physics Guna i lecę w kosmos. Bierzesz Physics Gun.
Co to jest? No ja nie mogę. A, ja wiem, co to jest. To jest... Robi wrażenie. O kurde, przecież ja do wody spadłem. To jak mi tyle HP zabrało? Wreszcie mogę przejść na tą stronę. Co? Tu jest tylko dziura? Nic tu nie ma? Zdradziliście mnie. Przepraszam, że to mówię, ale to prawda. Dobra, idziemy na innego moda. Rage Nokia Hammergetter. No gdzie coś jest? Dobra, recently updated. Fairgrounds, o to mi chodziło. Dobra, jeszcze chwilę i kończymy odcineczek ten super fajny. Uuu, ile jeszcze? Ile jeszcze? Kurde, what? Ja, to jest to... Właśnie o to mi chodziło, ja się pomyliłem. O, dobra, będziemy zwykłym człowiekiem. Ale to miejsce się zmieniło, ale się zmieniło. Dzień dobry. Welcome to Fairgrounds. Witam w Fairgroundsach. Kup bilet. Dziękuję. Czyli twoja ręka była postemplowana, że gdybyś wyszedł i chciał wrócić. To teraz możemy... Kurde, jak to dziwnie. Ach, jesteśmy. Czego by tu zacząć? Jeju, tu ludzie gadają. Uuu, co od tego? Uuu. <gasps> A tu można wchodzić. A nie, przepraszam. Ja chcę po prostu się pobawić. Ach, taka kolejka, kurde. Tu nie ma... O, jest sterownik. O nie, escape. Uff, da się kliknąć escape, bo... Dobra. Pomogę wam. Nikt nie wchodzi. Ty wejdziesz jako pierwszy, ochotniku.
Wchodź! Dobrze. Ty kolejny. Kurde, wepchnę się z tobą tam. Wchodź! Dobrze, żyjesz. Już jedno. Domino. Dobra. Ty wchodź tu! Tu! No kurde. Nikt nie widział, że... Aha, zapomniałem. Smutno mi. Dobra. Jestem dalej na dachu tego miejsca. Kurde, no. Nie wejdę tu nigdy. Gdzie to? Budka! Budka, man. Dawaj. Zmieniamy settingsy. Coś szybko. Troszkę chyba za szybko. Trzeba... O kurde. Dobra, tak niech będzie. O kurde, ale laguje. Aha! Bo to wyleciało w kosmos. Zapomniałem, że to tak się dzieje. Coś zniszczył. O nie. Dlaczego jestem taki wolny? Bo tak... Dobra. Usiądź. Usiądź! No, kolejka. Wchódź. Wy nie umiecie chodzić, no co to jest? Usiądź. No. Usiądź. Usiądź. Bo jak nie, to cię przykleję. Słucham pana, ale pan... Dobrze. Kto kolejny? Ty, fioletowy. Ty ładnie chociaż usiądź, no bądź kulturalny. Jesteś. Ty ładnie usiadłeś. No, fioletowy jest kulturalny bardzo. I teraz... Dobra. Jeszcze jedna osoba na razie. Ty żołnierz. Będzie cię tak nazywał, bo mi tak wyglądasz. Wepchnij się. Ty już nieładnie usiadłeś. Dziwnie usiadłeś. Dobrze. A ty co? A, ty patrzysz. Wejdź do swojej budki, nie za to ci płacą. Start.
Gdzie to? O kurde, oni się trzymają. Ło. Nie ma tu board. <gasps> Ło, kurde, ale fajnie. Ojeju. Backspace. Dobra, wychodzimy na razie. Czekaj. Stop. Wychodzisz. Emilo. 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 Dlaczego? Chociaż ty bądź grzeczny, walnę tu. <gasps> Nie! Kurde, kubki. Dobrze. Dobrze. Weźmy sobie water bucket. Lever for my... Okej. Okej. O, i zapomniałem. Wyjdź na 0,2. To dalej się XD kręci. Hehe. Wow. Dobra, już się wolno kręci. Dobra, co tu jeszcze mamy? Tu już byłem. <gasps> Minigolf! Minigolf, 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 minigolf. Gdzie to się zaczyna? Gdzie to? Dobra, tu jest. Nie ma? Ale ja chcę grać, no. Nie ma minigolfa. No jest w sumie, tylko że nie ma do strzelania tych. Ach, problem. Wielki problem. O! Jest! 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 Weź to i bum! Nie w tą stronę. Bum! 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 No, to nie jest nawet piłka. Leć! Leć! Dobrze. Tam. Hole in one dawaj. Hole in one robimy. Wiem, że nie będzie hole in one, ale hole in one to piłka w jeden. Jest. Lecisz, lecisz, lecisz. Delikatnie dotknę już. Wpadnij, wpadnij, wpadnij. No kurde, dlaczego ta piłka nie jest okrągła? Jeee, wygrałem. Dobra, łatwiejszy sposób hole in one zrobić. Piłka. Co ty zrobiłaś? Przeleć tędy. Dobra. Lecisz tu i... What? Co się stało? O kurde. Trafiliśmy hole in one'a.
Okej. Teraz. Dobra, bierzemy Bena. Bierzemy Bena. Nie odmówię wam. Nie odmówię wam. Nie odmówię wam Bena, bo dlaczego by mam odmówić? Kurde, jak tu się. No i nie odmówię wam po prostu, to jest My Talking Ben. My Talking Ben. I My Talking Ben. Dobra, Bella. Dawaj. Subscribe. Recently subscribe. Dawaj. Lecimy teraz. To jest dla was Ben. No Ben. Potem możemy przetestować Bellę. Dobra, to jest ostatnie. Uuu.
No. Yes.
To wszystko? O kurde. A, bo to jest zwykły cube. Dobra. Med. O kurde. Nie żyjesz.
Yes. No. Yes. Yes.
Jedyne, co ci mogę zrobić, to to. Będziesz od dzisiaj zasikanym Benem.
Yes. Yes.
Dobra. Restart. Dawaj, bierzemy teraz Bellę. Jestem rozczarowany taki. Ale Bellę chcę! Jej, dobra, nie biorę tego. Ikea Showrooms? Nie. O, Creeper Facility. Dobra, recently updated, Spaca TV Station. Kolos. Dobra, Colossal Attack. Ostatnie już i się będę z wami żegnał. Bo naprawdę dużo dzisiaj porobiliśmy. Około 25 minut. Zgaduję. No dobrze. Uuu, gdzie jest Kolosul? Gdzie on jest? O, tu jesteś, mój przyjacielu. Nie niszcz! Nie niszcz, bo to nieładnie. Physics Gunem można go bardzo łatwo pokonać.
Co ty robisz? Dobra, zniszczę cię tak po prostu. Biorę. Jej! Zwrot akcji na koniec gry. Możecie teraz posłuchać muzyki na zakończenie tego odcinka. Ja już się powoli z wami żegnam. Dobrze. Już wyjdźmy do main menu i powiedzcie mi. Dziękuję wam za oglądanie tego odcineczka i proszę o łapkę w górę i subskrypcję. Dziękuję. Do widzenia.